Prowadzimy biznes w Nowym Tomyślu, polskiej stolicy wikliniarstwa. Firma istnieje od 2010 roku. To tu mieści się centrum administracyjno-transportowe firmy i rezyduje biuro naszej organizacji. Cargo Expert Group jest przewoźnikiem kontraktowym dostarczającym usługę truckingu obcych jednostek załadowczych każdego typu. Realizujemy przewozy drogowe na rynku kontraktowym, głównie typu cross-trade i kabotaże w dowolnym kraju Europy.
W firmie Cargo Expert Group mocny nacisk kładziemy na analitykę. Staramy się analizować wszystkie elementy transportu, nie tylko i wyłącznie te, które są powszechnie znane, jak koszty paliwa i ilość kilometrów. Analizujemy również wydajności kierowców, kładziemy na eco-driving kierowców, uczymy ich bezpiecznej jazdy, ale zarazem również pracy z minimalną ilością kosztów, które są zbędne. Staramy się prowadzić firmę w oparciu o zasady Lean. Mocny nacisk kładziemy na to, co jest ważne z punktu widzenia oczekiwań klienta.
Naszą taką ambicją i kluczowym zadaniem jest zbudowanie nowoczesnej, profesjonalnej i efektywnej przede wszystkim firmy transportowej.
Wykorzystujemy pełne narzędzia telematyczne, jak i również narzędzia typu TMS służące do zarządzania transportem. Dzisiaj połączenie tych narzędzi z nową marką pojazdów DAF w pełni odpowiada naszym oczekiwaniom pod kątem niezawodności i niskich kosztów.
Ostatnio mieliśmy okazję odebrać 5 pojazdów marki DAF. Odbyło to się w firmie ESA Truck Komorniki. Dzisiaj auta już świetnie pracują dla naszych zadowolonych klientów i nie ukrywam, że z tego też powodu planujemy zakup kolejnych pojazdów.
Naturalnym oczekiwaniem aktualnie rekrutowanych kandydatów do pracy na stanowisko kierowcy i pytaniem, które się bardzo często pojawia, na jakich autach jeździmy, jaki mają też staż, tak? Jak długo te auta użytkujemy. W momencie, kiedy pada odpowiedź DAF, kierowcy znają tą markę i wiedzą, że gwarantuje ona tutaj komfortowe warunki pracy dla nich i też niezawodność. Cenią sobie fakt, że nasze auta mają maksymalnie 2-3 lata, przez tyle czasu je użytkujemy, więc mogą spędzać tą sporą część swojego życia tak naprawdę w bardzo komfortowych warunkach.